Komentator numer jeden, Roczak. Obok mnie jest komentator numer dwa, Olek.
Siema, jestem Olek, komentujemy dzisiaj.
Tak, Ewek właśnie biegnie. Biegnie. Biegnie i rzuca, ale nie widzimy, czy trafił. <laughs> osiem piętnaście.
Chyba kamerzysta miał jakiś problem, bo pisało dzień dobry i idź do pracy.
Genialna kamera.
Chyba jednak <laughs> musi pójść do tej pracy, bo chyba jednak mało zarabia.
Ja!
Dziękujemy za to komentatorstwo.
Przeszedłem.
Jestem e, Oluś, komentarz. E, oczywiście ode mnie jest taki, Robek piep się na łeb, bo nic nie mówi.
A teraz mecz Michała, który jest niezwyciężony, jest legendą koszykówki, jeśli chodzi o polską koszykówkę. Jest legendą, niepowstrzymany. Oczywiście w lidze pierwszy, jakby tych pierwszoroczniaków, czy tam innych takich dzieciaków. Ale jest niezwyciężony. A po drugiej stronie Olek, który jest... który po prostu jest. Gra w kosza tylko na konsoli, ale jest. Trzy punkty. trzy zero, trzy zero.
trzy zero. Olek, Olek próbuje przy,
O,
Nie, nie.
przywołać telepatycznie piłkę.
To weź dwa.
Leci, leci.
trochę brakowało.
Biegnie Olek, goni go, ale złapał małym palcem u stopy piłkę.
Leci. Nie ma, przejęta, przejęta.
Nie, to się nie dzieje naprawdę.
Chyba dobrze. Nie ma.
I nie trafia.
Wy, wyszła, wyszła.
I, i mało brakowało.
Biegnie Olek,
Speedrun.
Nie ma.
ale Michał mu na to nie pozwala i zaplątuje piłkę we włosy i ją zabiera.
Oj, zablokowana.
Nie.
W sensie?
Co?
Siedzi.
piętnaście sześć.
piętnaście sześć.
Przepraszam, jakieś dźwięki, schizofrenia mam.
A, kiwa, kiwa, kiwa.
Kurde.
Tak, ren. Schizofrenia łapie nas, no.
Weszło za trzy!
osiemnaście sześć.
A jego przeciwnikiem będzie osoba o dużej tendencji wstydu. Osoba, która robi najlepszy content w Europie na standardy małych youtuberów. Jest nietuzinkowa. A jest to dzisiaj Wojtuś.
Nie.
Ale poczekaj, oj, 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 jednak nie wygrał.
A, e, dyskwal dyskwalifikacja!
Dyskwalifikacja. Dys,
Wyszedł, wyszedł.
Dyskwalifikacja! Wyszedł, uciekł z boiska, uciekł z boiska,
dyskwalifikacja z tego, co wynika.
O, pój-
dyskwalifikacja, halo.
To było zaplanowane.
Ochro ochrona, wynieś go, ochrona, wynieś go.
kłócą się z, z sędziami i, i zawodnik do tego doszedł.
Ochrona, ochrona!
Wojtek został dyskwalifikowany i właśnie jest wyrzucany.
Ochrona, ochrona, on...
<laughs> Wyrzucany z domu.
Woj, Wojtek.